Po raz kolejny z Fundacją DKMS rejestrujemy potencjalnych dawców szpiku. Cała rejestracja polega na pobraniu wymazu z wewnętrznej strony błony śluzowej policzka. Wymaz trwa około minuty. Potencjalny dawca wypełnia kartę rejestracyjną, a następnie przechodzi do stanowiska kontrolnego, gdzie oddaje wymaz, a także wypełnioną kartę. Następnie dostaje puzelek dawcy oraz kartę.
Ile osób wzięło udział dzisiaj? Znaczy...
Dzisiaj udało nam się zarejestrować 11 osób. A może jeszcze wspomnę, że podczas ostatniej akcji, którą organizowaliśmy z Fundacją DKMS 26 i 27 listopada, udało nam się zarejestrować 267 osób. I teraz tak, jedną pałeczką z jednej strony pobieramy wymaz z wewnętrznej strony policzka przez około minutę. Sama mam to zrobić? Tak, tak. A później z jednej strony, tak. Tutaj najpierw przez minutę, a później z drugiej strony.
Myślę, że warto się zarejestrować. Każdy z nas, a także każda osoba z naszej rodziny w każdej chwili może takiej pomocy oczekiwać. Mówimy tutaj o przeszczepie szpiku kostnego i ważne, żeby każdy zarejestrował się w tym rejestrze.